Na zewnątrz coraz cieplej, a to znaczy, że sezon festiwalowy powoli się zaczyna. Na pierwszy ogień idzie Sea You Music Showcase. Jest to wydarzenie specyficzne, ponieważ dotyczy tylko i wyłącznie zespołów z Trójmiasta, naszych lokalnych muzyków. Chodźcie z nami, a zobaczycie, na czym polega całe to wydarzenie.
See You to showcase, czyli taka okazja do przedstawienia zespołów z danej sceny muzycznej, co jest popularne i odbywa się od wielu lat na świecie w różnych miejscach. Natomiast u nas jest to wyjątkowe dlatego, że są to zespoły tylko z jednego miasta, z jednej aglomeracji i staramy się co roku pokazywać to, co jest najciekawsze w Trójmieście, zarówno uznane składy, które już koncertują po świecie, ale też młodych, debiutujących artystów, żeby pokazać, jak bogata scena Trójmiasta jest dzisiaj. Jest co roku na pewno coraz więcej delegatów z Polski, bo to, co jest dla nas ważne, to to, żeby branża przyjeżdżała do Trójmiasta i poznawała te zespoły. Co roku wydaje mi się też jest takie pewne zdziwienie, że tych zespołów tyle jest, ponieważ jest bardzo dużo zespołów z Trójmiasta i często mamy takich kilka nazw rozpoznawalnych, ale jest ich oczywiście też więcej, więc prezentujemy co roku kolejne nazwy. Ale to, co jest chyba dla nas najważniejsze, to taka opinia o tym, że to jest bardzo fajny klimat do poznawania się nawzajem, do nawiązywania znajomości, do jakichś takich działań networkingowych, czy przede wszystkim okazja dla młodych zespołów do tego, żeby nawiązać kontakty i może gdzieś dalej uderzyć ze swoją karierą.
To też jest takie miejsce właśnie dla branży, nie tylko dla osób z zewnątrz, ale też dla muzyków, żeby oni się mogli dowiedzieć, jak tą karierą swoją kierować w przyszłości.
Tak, no na pewno to jest miejsce dla wszystkich, dla tych, którzy chcą posłuchać muzyki, ale też dla tych, którzy tę muzykę tworzą i chcą coś w tym dalej robić. My mamy takie założenie, żeby zarówno kiedy organizujemy spotkania panelowe czy warsztaty, żeby artyści, artystki, menadżerowie, menadżerki, producenci mogli coś z tego wynieść, czyli żeby to nie była dyskusja, w której porozmawiamy sobie na jakiś temat i potem rozjedziemy się do domu, tylko chcemy przekazać jak najwięcej praktycznej wiedzy, z którą coś można zrobić i jeśli zaczynamy w Trójmieście, żeby później może zagrać gdzieś w Polsce czy gdzieś dalej na świecie. Skupiamy się tylko na scenie trójmiejskiej, co oczywiście rodzi pewne trudności, bo wiadomo, że zespołów w Polsce czy na świecie jest więcej do wyboru, ale też jest pewnym wyzwaniem, żeby pokazywać, że ta trójmiejska scena jest żywa, że dużo się na niej dzieje i wydaje mi się, że to się nam udaje.
Zdecydowanie się udaje, wystarczy tylko tutaj przyjść i poczuć, jaki jest klimat, bo te zespoły, one tutaj tak naprawdę mieszają się razem z publicznością i wszyscy tak naprawdę czują się chyba bardzo, bardzo swobodnie, takie mam wrażenie.
Tak, no wydaje mi się, że to jest taki, to co nas też odróżnia od innych showcase'ów, taki trochę nadmorski luz, że można sobie porozmawiać, miło spędzić czas i nawet jeśli są takie jakieś spotkania branżowe, to one odbywają się w takiej przyjacielskiej, luźnej atmosferze.
Jesteśmy Seweryn z zespołem.
Robiłem piosenki i chciałem grać z zespołem, więc musiałem stworzyć zespół. I oto oni. Gramy muzykę indie, taką chyba no gitarową, ale taką cieplutką raczej. Dzieje się dużo w Trójmieście, więc siłą rzeczy gdzieś się szuka tych przestrzeni, żeby to ulokować. No Sea You jest takim chyba jednym z większych przykładów, gdzie to Trójmiasto się może w jednym pomieszczeniu na jakiś czas zamknąć.
Moim marzeniem wieloletnim było granie na perkusji. Poznałem Seweryna przez wzgląd na swoją inną pracę, czyli tworzenie okładek albumów i teledysków. Seweryna poznałem, zwrócił się do mnie, żebym stworzył mu okładkę i powiedziałem mu o moim sekretnym marzeniu, żeby zostać perkusistą, a Seweryn powiedział: słuchaj, składam zespół. Dołączyliśmy, zostaliśmy przyjaciółmi, poznałem resztę zespołu i zaczęła się piękna historia, za którą jestem niesamowicie wdzięczny czemukolwiek, cokolwiek do tego doprowadziło.